Pierwsze odczucie to jest odczucie aktora, który dostaje taką propozycję i tę propozycję bezpośrednio, z myślą o tym, reżyser mówi do ciebie, że pisząc scenariusz myślał o tobie, więc jest to bardzo pozytywna sytuacja i taka, która daje ci dużą wiarę w to, że ta współpraca będzie naprawdę dobrze przebiegała. Z drugiej strony jest takie poczucie odpowiedzialności wtedy dosyć duże. A z trzeciej, no sama postać Tadeusza Pietrzykowskiego i ta historia, one wywoływały takie poczucie, że jest przede mną duża praca, ale taka, że jeśli uda nam się ją zrealizować, a była w zespole już producenckim, reżyserskim też świadomość tej wielkości tej pracy, że jeśli uda nam się ją zrealizować, to będziemy mieć olbrzymią radość zaprosić widzów na ten film.
Meine Herren, Runde 1, Ring frei!
W tej chwili ktoś bardzo bliski, czy ktoś, z kim spędziłem przygotowując się do roli prawie 14 miesięcy na salach treningowych, ćwicząc ze swoim ciałem na ringu, biegając, już wiele, wiele, wiele czasu. Jednocześnie ktoś, o kim dużo czytałem, ktoś, dzięki komu dostałem jakiś wgląd w świat obozu, ale i świat sportu, świat, jakby to zderzenie jest tutaj, było na początku było bardzo pobudzające na zasadzie ciekawości, sport i obóz, a z drugiej dało takie zrozumienie, że sport jest czymś, co unosi ludzi ponad podziały i jest czymś, co niesie taką najbardziej podstawową siłę, radość wypływającą z radości życia. Taką, która mówi nam, że wszyscy jesteśmy ludźmi. Jeśli mamy taką szansę, że nasze ciała są sprawne czy gotowe do aktywności fizycznej, to że możemy z niej korzystać i cieszyć się z tego właśnie, jakby z tego wymiaru człowieczeństwa, który daje nam również inny, duchowy wymiar, taki wymiar gry fair play, bycia w porządku, bycia w jakimś nastroju do łączenia się z innymi ludźmi.
Czy założenie było takie, że ten cały czas przygotowawczy, główny kierunek to było próba zbudowania właśnie członka klubu Legii, czyli pięściarza przedwojennego, człowieka, który ma przed sobą wizję, wiesz, szczęśliwego życia, wizję mistrzostwa, wizję bycia nie tylko mistrzem Warszawy, ale również mistrzem Polski, na co pojawia się wojna i te marzenia, ten świat zostaje brutalnie przerwany do tego stopnia, że w końcu trafia do obozu, czyli do tego sedna tej nienawiści wywołanej jakąś ideologią narodową. I tam ten sport okazuje się, że jest czymś, co pozwala mu przetrwać. Jednocześnie cały podczas filmu, czyli tak to sobie wyobraziłem, że przygotowuję pięściarza, który ma wejść do obozu i w tym obozie obserwujemy, co się z nim dzieje, jak on upada, a potem jak się podnosi dzięki właśnie wierze w to, że sport potrafi go wznieść ponad nieszczęście, ponad głupotę ludzką i pozwoli mu przetrwać. A finalnie doprowadza go do tego, że porzuca pięściarstwo na rzecz pracy z młodzieżą i zostanie nauczycielem.